Witajcie, kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z takim zapytaniem, czym dla Was jest pustka? Czasami czujemy, mówimy o tym, czuję pustkę, nie wiem, co dalej zrobić z tym. I wiecie co? Chodzę do DPS-u i tam jest taki chłopak, Maciek, 28 lat. On no, jest sparaliżowany, ma przerwany rdzeń kręgowy, ale no, głowa pracuje mu świetnie i my, jak idziemy gdzieś na spacer, to mamy bardzo ciekawe rozmowy i czasami bardzo mnie ten chłopak zaskakuje swoimi przemyśleniami jak na tak młody wiek. I wiecie co? Pomimo tego, że ja też dużo słucham mądrych ludzi, czytam, to czasami z takim zaciekawieniem słucham tego Maćka i ostatnio weszliśmy na taki temat pustki właśnie, pustki, czym jest ta pustka. I on mi to po swojemu wytłumaczył, zobrazował tak bardzo fajnie i chciałam tą myśl Maćka przekazać dalej. On porównał to z pustym pokojem. Z tym, że mamy pusty pokój albo pusty dom, wchodzimy do niego, to jest nasz pokój czy nasz dom, no i czujemy taką pustkę, tam nic nie ma, nie ma mebli, nie ma kolorów, nic nie ma, jest pustka. No i teraz Maciek mówi i słuchaj, Ewa, no i teraz tę pustkę fajnie by było czymś wypełnić. Oczywiście nie od razu i tak jak w życiu nie od razu zmienimy czegoś, że z życia zrobimy jakieś super szczęśliwe, kolorowe, tylko to muszą być takie małe kroki, małe etapy, tak? I on mówi, słuchaj, najpierw co, kupujesz jakieś łóżko, już jest jakaś radość mała, tak? Jest jakiś mebel, jeszcze można się wyspać na nim. I tak pomału zaczynasz dokładać, dokładać, a tu jakąś firankę powiesisz, czujesz już jakieś ciepło. Już jest cieplej w środku, już ta radość jest coraz większa. Później dokładasz jakiś stoliczek, dywanik, później kwiatka. No i ta pustka zaczyna się wypełniać. I on to porównał właśnie tak do życia, że też czuł taką pustkę wielką po wypadku, był bardzo załamany. No ale tak sobie to wyobraził, że ma ten pusty pokój w sobie i on zaczynał go wypełniać różnymi właśnie takimi dobrymi działaniami dla siebie, tak? Czyli na przykład dla niego, w jego wypadku rozpoczęła się tam jakaś rehabilitacja, zaczął słuchać czegoś pozytywnego, no i tak ta pustka się wypełniała. I słuchajcie, do tego stopnia, że Maciek pomimo tego, że on jest tylko leżący lub siedzący na wózku, on idzie od, prawdopodobnie, ale wszystko idzie w dobrą stronę, On idzie od czerwca na studia. No, to jest niesamowite po prostu. I on tą pustkę swoją tak bardzo wypełnił, tak to wszystko pokolorował wokół siebie, że jemu się chce. Jemu się chce, on jest za wszystko wdzięczny. Nie wiem, wydaje się osobą szczęśliwą. I fajnie to wytłumaczył, nie? Na przykładzie pustego pokoju. I życzę Wam też i sobie też, bo ostatnio mam trochę takie gorsze dni, bo różne rzeczy się wydarzają. I tak myślę, żeby znowu trochę ten mój pokój w środku umeblować na nowo, albo coś przestawić, albo coś dołożyć, żeby no, ta pustka zaczęła się wypełniać. I Wam też tego życzę. Pozdrawiam Was, kochani.